Dzień dobry, Zbigniew Matejko, firma Mikom Plus Tychy. Zajmiemy się dzisiaj definiowaniem nowych towarów na kasie ELZAB K10. Przechodzimy tutaj do funkcji, a następnie funkcję kierownika, funkcja kierownika konfigurację i polecenie towary. Tutaj mamy dostępne kasowanie towarów i definiowanie. My zajmujemy się teraz definiowaniem towarów. Mamy do wyboru pierwszy wolny towar według numeru towaru, lista towaru lub według nazwy. My wybieramy sobie pierwszy wolny i przechodzimy do edycji towaru o numerze 63 w kasie. Zaczniemy od nazwy towaru, wpisujemy nazwę naszego towaru. Załóżmy, że będzie to chleb słonecznikowy. Dodatkowo można dodać gramaturę. Przechodzimy tutaj na cyfry. Chleb słonecznikowy 400 gramów. Taka jest nazwa. Przechodzimy do określenia stawki podatku. Stawka podatku jest 5%. Możemy również wpisać cenę 4,80 zł. Następnie po wpisaniu tych trzech podstawowych elementów możemy zatwierdzić taki towar. Mamy zaprogramowany w tym momencie towar o numerze 63. Przechodząc do trybu sprzedaży, proszę zobaczyć pod numerem towar numer 63, chleb słonecznikowy 400 gramów.